Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was prawdziwy smaczek, królewski rower. To jest Diverge S-Works, czyli najwyższy model gravela ze stajni Specialized. Napis S-Works na ramie rozpala wyobraźnię. Dodatkowo malowanie w tym modelu jest naprawdę obłędne. Może to się komuś podobać lub nie, ale na pewno robi wrażenie. Rama jest oczywiście w pełni karbonowa, zbudowana z karbonu Fact 11R, czyli jednego z najwyższych włókien w kolekcji Specialized. Widelec też jest oczywiście w pełni karbonowy. Z przodu i z tyłu znajdziemy sztywne osie, które odpowiadają za montaż kół. W tym modelu napęd stanowi bezprzewodowa grupa Red Etap, także tutaj w ramie widzimy otwory pod linki. Jest możliwość zastosowania tutaj napędu sterowanego mechanicznie, ale w tym modelu fabrycznie napęd jest sterowany bezprzewodowo, elektrycznie. 20 mm amortyzator umieszczony na widelcu nad główką ramy pod mostkiem. Tutaj mamy ten element amortyzujący. Mostek jest aluminiowy. Kierownica jest karbonowa. Co ciekawe, jest to EC70 Eastona, a nie jest to fabryczna karbonowa kierownica z firmy Specialized. To, co bardzo ciekawe i rzadko spotykane w tej klasie rowerów, to sztyca z dropoutem, to znaczy sztyca Command Post. Jest ona zamocowana na sztywno, ale ten mały kawałeczek tutaj możemy użyć do tego, żeby ją schować. Znajdziemy do tego celu manetkę przy kierownicy. Tutaj znajduje się ta manetka. Naciskając ją, możemy właśnie wysunąć i schować sztycę, dzięki czemu na przykład na trudnych technicznie zjazdach będziemy mogli skorzystać z tego, że siodełko będzie niżej i mniej będzie nam przeszkadzało i utrudniało zjeżdżanie. Rama ma potężny prześwit w rozmiarze 700 koła mogą mieć opony 42C w rozmiarze 650, czyli tak zwane 27,5 cala.
Opona może mieć nawet 47 szerokości, także to potężny rozmiar opony. Dodatkowo tutaj znajdziemy box, w którym można umieścić rzeczy typu pompka, dętka i inne potrzebne nam do ewentualnej naprawy defektu drobiazgi. Tak się to otwiera. Tutaj znajduje się właśnie to dodatkowe wyposażenie. W standardzie już widzimy łyżkę, multitoola, główkę do naboju CO2. Brakuje tylko naboju, na który tutaj jest miejsce, i dętki w odpowiednim do naszego koła rozmiarze, który tutaj trzeba sobie schować. Dosyć łatwo się to zdejmuje i zakłada. W zasadzie można to zrobić jedną ręką i mamy zamknięty box. Napęd w tym modelu to ciekawe połączenie korby Reda z zębatką 42 zęby w technologii Narrow Wide, czyli co drugi ząbek jest poszerzony, żeby łańcuch nam tutaj nie spadał. Połączone jest to z bezprzewodowymi manetkami również z grupy Red, ale z tyłu, ponieważ znajduje się kaseta Eagle Technology 500%, co widzimy tutaj elegancko umieszczona na największej zębatce, zaraz koło tęczowej spinki łańcucha, to z tyłu znajduje się przerzutka XX1 Eagle 12-biegowa. Także mamy przełożenie z przodu 42 zęby, a z tyłu 12-biegową kasetę SRAMA XG 1295 Eagle o przełożeniach 1050. Także jest to bardzo szeroki zakres przełożeń gravelowych, pozwalający podjeżdżać i zjeżdżać praktycznie w każdych warunkach o bardzo dużej rozpiętości przełożeń. Tak jak jest napisane na kasecie, pięciokrotny zoom możemy uzyskać na przełożeniu. Sztyca z droperem ma skok 50 mm, czyli 5 cm. Jest to produkt marki X-Fusion. Ciekawe, jak to się będzie sprawdzało. Wydaje się to ciekawą opcją, bo w momencie jak mamy trudny teren i zjeżdżamy, to warto sobie to siodełko trochę obniżyć. Jeżeli już jesteśmy przy siodełku, to model wyposażony jest w siodło Power. Jest to bardzo popularny model siodła montowany w wielu modelach szosowych, szczególnie Specialized. Tutaj znajdziemy go w wersji karbonowej Także samo to siodełko kosztuje majątek, ale jest bardzo lekkie i bardzo wygodne. Fabrycznie rower wyposażony jest w koła Roval CLX32 pod tarczę. Tylne koło jest wyposażone w bębenek XDR, czyli kasetę 12-biegową w nakręcanym systemie. Tutaj zakładamy. Gdyby chcieć założyć napęd 11-biegowy, to oczywiście trzeba taki bębenek wymienić na klasyczny 11-biegowy bęben do 11-biegowego napędu. Opony pochodzą również ze stajni Specialized. Jest to Pathfinder Pro Tubeless Ready, czyli przygotowany do założenia zaworów bezdętkowych i zalania mlekiem. W rozmiarze jest to opona 38, także w porównaniu z oponami przełajowymi widać, że jest to większy rozmiar i bardziej kolokwialnie mówiąc łysy bieżnik, przeznaczony raczej do troszeczkę bardziej turystycznej jazdy niż ma to miejsce w modelach typowo przełajowych, gdzie ten bieżnik jest bardziej agresywny, przystosowany do typowej jazdy w błocie. Hamulce w tym modelu to pasujące do klamek zaciski Reda, czyli z firmy SRAM, z tarczami w rozmiarze 160 mm, oczywiście hydrauliczne, obsługiwane przez klamki Reda, które również bezprzewodowo obsługują nam tylną przerzutkę. Pozostało nam jedno z najciekawszych doświadczeń, to znaczy sprawdzenie wagi roweru. Tutaj mamy model w rozmiarze 58 cm, w zasadzie kompletnie wyposażony do jazdy, tylko bez pedałów. Trzeba by do niego je przykręcić. Za to z tym małym boksem, który dodaje zapewne około 100 gramów wagi. Dobrze, wagę mamy wyzerowaną. Zawieszam rower i patrzymy, co waga nam pokaże. 8 kg 660 gramów. No to biorąc pod uwagę sztycę Command Post, potężną tylną kasetę, zamontowany tutaj właśnie ten box, w którym już znajduje się końcówka do nabojów CO2 i tak dalej, no to jest to bardzo przyzwoita waga. Cena 45 699 zł. No to nie jest to jakaś super okazyjna cena jak na rower do jeżdżenia jesienią. Chociaż gravel nie jest rowerem tylko do jazdy jesienią. Jest to bardzo fajny, wyprawowy model, którego możemy używać cały rok. No to tyle dzisiaj przygotowałem dla Was, jeżeli chodzi o ten przepiękny model Specialized S-Works Diverge. W Polsce do tej pory sprzedały się słownie 3 sztuki tego modelu. Ten drugi kompletny rower i trzecia sztuka to sam frameset, na którym jest składany rower dla klienta. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało, co jeszcze chcielibyście, żeby nagrać dla Was na filmie. Piszcie, jakie tematy Was interesują. Subskrybujcie nasz kanał, dodajcie tam sobie te wszystkie dzwoneczki, żeby nie przegapiać nowości. Pamiętajcie też, że na nasz kanał wpadają ciekawe rowery używane, także jeżeli chcecie oddać w rozliczeniu swój rower, wymienić na nowy lub po prostu taniej kupić nowy rower, to możecie to u nas zrobić. Mamy taką ofertę. I na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Myślę, że na gravelu jest szansa, bo tą zimę zamierzam przejeździć na rowerze, a jak wyjdzie, zobaczymy. No, na pewno, jeżeli chodzi o ciuchy, mam do tego całą szafę z dużą górką, chociażby buty, w których dzisiaj sobie właśnie urzęduję, zimowe Bontragera czy spodnie Danielo. To jest zdecydowanie wyposażenie pozwalające na jazdę w każdych warunkach, także mam nadzieję, że do zobaczenia na rowerach.